Witamy Was bardzo serdecznie, idziemy na wykopki. Idziemy poszukać. Coś tam zawsze będzie, coś nie będzie, ale jest zawsze przygoda, tak więc zapraszam do oglądania.
Pogoda jest.
No właśnie, to jest najważniejsze, że jest pogoda, no i, i jest super.
O, pogoda jest.
No tu mamy wykrywacze poszykowane. Tutaj bardzo dobre wykrywacze, no i tutaj pochodzimy. No. <laughs> No i tak chodzimy, są jakieś sygnały. Ale to też nie ciekawy sygnał. No, widzimy puszka. Tak więc las na pewno będzie ciekawszy. A jakie będą fanty, to zobaczymy. Jest tu jakiś sygnał. Sprawdzimy. No, blaszka. Prawdopodobnie wykopana przez kogoś. No dobrze, że to... No to będzie jakiś tam taki kawałek, no.
Ja mam taką zabieżkę do czegoś, ale nie jest ani nic ani wybite, ani pokazane.
Aha. Coś może być po wyczyszczeniu takim, no. Może być, no.
Mogło coś być od narzędzi, od kluczy.
Mhm. No, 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 no.
Kiedyś jak wydawali narzędzia, łopaty, takie rzeczy, to, to były takie właśnie z, z numerem.
Mhm. A blaszka jakaś.
No widzisz, tutaj jest.
Mhm. O, ten papowiec. No.
Ale patrzę, jest coś.
Hm.
Papka.
Raczej wygląda to na podkowę. No.
Paluszko.
O, dopiero my zaczęli chodzić, już tyle jest. Hm. A to jest ciekawe takie. To jest jakiś paproch na tym, to jest ciekawe. O, to będzie jakaś dzwonka. Bo coś tam spadło, coś.
Bo jakaś uszczelka taka
Się znajdzie.
Aha. No. No to właśnie te papoki. A niektóre z monet były robione.
Mhm.
Te pap... papiaki.
No i tak.
To ty tak czy coś? Włączył pinpointera?
Nie, mi tu w kieszeni ten panel, wiesz? Panel.
Aha.
Panel w kieszeni.
Panel sobie wyjąć nawet.
O.
Wszędzie elektronika to.
Mój jest blisko, może zakłócać.
Ale nie, bo, a może tak, no, no, no. Bo tamten jest bliżej, no. No to mi to nie przyszło.
No dobre to jest, no człowiek sobie może zapomnieć wyłączyć i będzie chodził dalej.
Albo zapomnieć włączyć i chodzi tak. Ten.
No to włączyć nie ten, bo na Żarskowie to zapomnę wyłączyć.
Taka klamra. Jakaś końska. No, coś jest, nie? Idziemy dalej. Kalesoniak, taki guziczek. No i tak. A taki guzik kalesoniak. O. Gramy. Taki guziczek. Ale to w takim, no, tym kiepskim stanie. No. Taki, no, taka pozostałość bardziej.
Rozsypka.
No. Guziczka. Taki coś metal. Patrzcie się, panie, jak ręce poharatane, suche. Jeden krzak tylko przedrze i... Czemu nie nosisz rękawiczek? No, bo lubię bez. Takie coś. Idziemy dalej. No właśnie, takie krzaczory, tną ręce, masakra, wyobraźcie sobie. Nie wiem, takie coś. To jest. Nie wiem, co to jest, no. Idziemy dalej. Taki coś. No, co tu mamy? Oby, oby jakaś monetka. Boże, Boże, daj monetkę. Gołym okiem to mam może ptaka tylko zobaczyć. Malutkiego swojego. Czyli tu też jakieś na tym na ściółce coś było. To nie będzie nic konkretnego. No. I znikło. O, tu będzie. O, aluminium.
Śruba kolejowa. Taką uszczelką. Las pełen tajemnic. O, taki kolega zna, zaszedł, takiego ozdobnego, no coś jest, no. Nie wiadomo.
Nie wiadomo. Mam jeszcze hak mundurowy.
Co to będzie? Aha. Aha.
Pruski, ale w fatalnym stanie.
Pruski, no, no, no. O.
I taką, taką, jakąś taką zapinkę z...
Mhm. C plus, a to będzie z jakiegoś... Nie wiem, nie wiem, ale...
To jest tureckie godło u góry, ale nie wiem, co są, czym są te paski na dole.
To jest jakiś turecki, no, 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 no. Mhm.
No coś tam wychodzi.
Chyba będę musiał zmienić wykrywacz. <laughs> Bo mi nic nie wychodzi. No i to takie coś było, no. No nie, jak coś jest, to jest, nie?
Szukamy dalej.
No wiadomo.
Hak fajny, ale stan fatalny.
Mhm. No. No one lepsze, wiem, one są z tego, z tego co monety te niemieckie robili, one są, no, cyno, no właśnie.
Raczej tak to, to no, z cynkalu. Przy tym jeszcze jak był mokry, jak go wyczyściłem, to było widać, że taki zarys tej pruskiej korony.
To było widać, no wiem, wiem, wiem. Takie widzisz? A tu już takie są też, tu takie, ten...
Chociaż ci kurwa powiem, też bym sobie nie dał obciąć,
Już to może być polskie?
że tu są skrzydełka, coś.
Mhm.
Albo to jest korona, albo to są skrzydełka. No ciężko stwierdzić.
Mhm. Ciężko też, no.
Trzeba będzie wyczyścić.
No tak.
Stan agonalny, no ale, no ale jest sztuka, nie?
Jest, właśnie. Idziemy dalej. Coś tam zawsze się znajdzie, no. Taka prawda.
Kurwa! Dopiero co sobie zszyłem spodnie w domu.
Hmm. <laughs> No. <laughs> Jak zawsze, ja dlatego w dresach chodzę. <laughs> To będzie jakiś guzik, no jakiś guzik przechodzi.
Korzeń niestety.
Tu też dużo śmieci pod tym laskiem. No ale jest dobrze. No i takie ten od guzika w tej dziurze było. No, no przód mógł być starty, nie?
Przód biedny.
Bo mogło na nim coś być, no.
Albo, albo była dokładka, bo to takich guzików raczej nie robili, żeby to wystawało z przodu.
Tak, tak.
Tu jest oczko, resztki oczka. No.
Musiał tam być, no.
No właśnie, miała być pierwsza mo- a guzik, to nie pijemy piwa.
Miała być moneta.
Miała być moneta.
No ale guzik też może być.
No właśnie.
O, Napoleon.
Proszę, no.
Hmm.
Na pewno napoleoński, bo jest koszyk.
Mhm.
A to po czym to tak poznać?
Idźcie zdjęcia zaraz.
Aha, aha.
Ten, ten koszyczek wskazuje na to, że to może być Napoleon.
No tak, tak, ma na cztery ma. Mhm.
Czy to by tu zasłonić?
Tak, tak, bo on ma na, jako ten, z każdej strony wychodzi ten, no, no, no. Mhm.
I przód jest,
Tak, jest, jest, jest ten, no, granat gorejący już widać.
coś na nim jest, ale co dokładnie?
No, na sto procent granat.
Tak.
Tak jest, no.
Nie wiem, czy go widać fajnie, czy nie.
Tak widać, widać, widać go. Granat gorejący, no.
Także tak jak mówiłeś, coś tu wojska napoleońskie kiedyś jednak robiły.
Hmm. Mhm. No tak. Prawdopodobieństwo by było, żeby znaleźć podkowę, no i wtedy można było wypić by piwa. A tu trzeba monetę znaleźć. Jakieś kurwa... Nie wiem co wychodzi. To metalowe, to chyba mi się, mi się chyba ten przełączył na tryb, że wszystko szukaj. To co jest. Chociaż równie dobrze mógłby to być bagnet. A to jest jakaś łyżka. Ale jest.
Słuchawki do reszty.
Tutaj moneta. Zobaczmy co to jest. No raczej nie moneta. No kawałek guziczka. Starego. Runzwajsa. Ale to je wygniło, ale łóżka pozostało. <laughs> Idziemy dalej. No. Tak mogło wejść. Mogłem ja tam kiedyś jeszcze. Jak ten człowiek nie dbał o las i wyrzucał. I teraz człowiek sobie zanosi wszystko do ten. Do domu. Takie coś. Szukałem całe życie tego i znalazłem, no, polmos, ale prawdziwe polmos, nie takie wymyślone. <laughs> W naszym przypadku to choćby nawet pół monety. By było, bo będziemy się mogli piwa napić, jak znajdziemy. No.
Głębiej, głębiej.
No i to mamy pecha dzisiaj, no. Zaś guzik się trafił. <laughs> Nie wypijemy. Nie wypijemy. Ale jeszcze trzeba tu poszperać i na pewno będzie jakaś moneta. A jak nie będzie, no to nie napijemy się.
Dzisiaj.
Trzy dwa godło.
No. Amerykański guzik, no.
No, stan taki jaki jest.
Mhm.
Nie tego szukamy dzisiaj.
No właśnie.
<laughs>
<laughs>
Znaczy, na razie nie tego szukamy.
No. No, takie coś było. Hm. Coś takiego ozdobnego. No. Hm. Ale jest widać, że jest urwane, że nie jest całość, nie? To tak jakby to było albo skrzywione. No. Dziwne. Dziwne rzeczy. Zasypujemy, idziemy dalej. Taka dziura. Tam tylko papowiec był. Gdzie on jest w tej kieszeni? Czyli no. Tu wcześniej był taki papowiec z igiełką. O, ten właśnie teraz, tak, tak. No, idziemy dalej. Jest monetka pierwsza, możemy pić piwo.
Ściera totalna.
To będzie ten aust austriacki ten.
Ta, raczej ta jedynka.
Mhm.
Ale nic na niej nie widać.
No, to będzie to.
Ale do nas to nieistotne.
No właśnie, piwo się liczy.
Cel był inny.
No właśnie, kto pierwszy znajdzie monetę, to piwa się napijemy.
O. Przerwa.
No właśnie. No i tak słabiutko, no właśnie w tym miejscu.
To nie.
A coś, co będzie malutkiego.
Mhm.
Coś będzie malutkiego, pewnie.
To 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 nie chodzę, mówię, cicho, nic nie słyszę. Tu mogę chodzić i machać do jutra. No nic nie, nie słyszę.
Oby nie znaleźć monety, bo zaś będę musiał piwo pić.
No wiesz co, miałem na, na, na tych siedem i pół, bo na osiem też mi tylko, no ale nic nie, nie wyczuwało się. Dopiero jak dałem na ten, na dziesięć i na pinpointerze sprawdziłem, no to wtedy tak. To chyba właśnie myślę, no chodzę taki, tyle co na ziemi jest na górze to.
Nie wiadomo.
Moneta.
Oby nie.
No tak jest.
Bo jest za dużo piw. Chociaż. Zawsze można.
No nie. I blacha. O, taka blaszka. Panie, wiaderko, drutowane. Uj, to jak drutowane? Takim łóżkiem, z czegoś dorabianym. Ale to może nie, to może być oryginalne, tak. Poszedł na wykopki, a wiaderkami się zajmuje. To może być to, to oryginalne, a to będzie drutowane. To i grzyby wiaderkiem <laughs> zbierał.
Wczesny gierek.
No. <laughs> A tu łopata. Wow. Łopata mchem porośnięta. Do wiaderka. Panie Marianie. No taki kolec miałem wybity, musiałem go wyciągnąć. No, no nie dziwcie się, pełno kolców. Dobra, idziemy dalej. Panie, jakie krzaczory. No i tak jest, nie? Szukamy. Drzewa połamane. Masakra. Tutaj. O te. Tamte. I tak to jest. Może pieska znajdziemy bez smycz? O. No to już wiem, gdzie sąsiad zaprowadził pieska. Nie do schroniska, tylko do lasu. Opaskudził kamerę tylko. Takie coś jest. Taki kawałek ołowiu, czy coś, no. Dobra, wyłącz panie to. W tym lesie. Taki drut w ołowiu, ołowiem pokryty, widzicie? Miedziany, ale ołów ma.
Bez ten śruben. Tak głęboko, śruba kolejowa. Może ta kolej kiedyś to bliżej szła, no nie wiadomo. Taki gwóźdź coś. No. No, taki też pormus na łące teraz. Nie, nie lubię chodzić po łąkach, no ale zobaczymy, no. Trochę pochodzę. Panie Marianie. Takie coś plomba. Stare. Jakoś. Taka ciekawka, ciekawa znajdka, siedemnaście. Co tam pisze? Tak widzicie, no. Widzicie, tu ktoś był, wykopał takie coś, nie zakopał, nie? Na bok zostawił ten, tu leżało. Tak to bywa. Idziemy dalej, jeszcze pochodzimy tu troszkę. No to nawet w miarę fajnie takie, no. Taka śruba na polu. Mhm. To jest niemiecki.
Tak? To chyba tak. Z tego co widziałem kiedyś,
Hak mundurowy, no.
to jest ten, ten, ten prawdopodobnie przedni wszywany pod, pod bluchę.
Mhm. Tak, tak, właśnie pod ten.
Ale to już ten późniejszy, bo on jest taki właśnie cienki. Był jeden, jest drugi.
Może jeszcze coś będzie.
Szukamy dalej.
Tam ten gościu siedzi, nie? Tam. Myślę, że to Rafał.
Nie, to Rafał.
Ja myślę, że ten gościu co szedł, ten z tym plecakiem.
Nie, to Rafał dobrze mówi.
O, prawdopodobnie. <laughs> No dobra, idziemy dalej. No tak. Dek rozkopany, kolejny drut był. Idziemy dalej. Ale panie, gdzie jest ten drut? No tutaj. Kolejny aluminium. No i tak. Guziczek jaki? Nie wiem. Z łóżkiem. Podczyścimy trochę. No czysty.
O.
Ładny taki orzech tymi dwoma głowami. Hm.
Trzeba to będzie ładnie wyczyścić. Tył też. Ja mam takie coś, ale nie wiem, co to jest.
Mhm. Hm.
Dziwny przedmiot.
Hm. To jest ten, no, akurat ładny, akurat to ładna wyszło, wyszło, wyszło.
Kurde, przedtem zarazem strasznie ten fajny, ładny tył z guzika. Szukałem przodu, ale nie ma.
No. Jest jakaś data. Jest data nawet z drugiej strony. tysiąc dziewięćset.
Ma przodu.
No nie ma przodu, a ładny, ładny przód by mógł być w tym guziczku, no.
Mógł być, mógł być całkiem fajny, fajny, ładny guzik.
Aha.
Ale niestety coś.
Będziemy kończyć za niedługo, bo bateria pada, a drugiej nie wziąłem. tysiąc dziewięćset czternasty rok. O, tu jest, no. O, takie coś, takie zdobienia. Coś tam. Ja wiem, no. Żeby jakaś przypinka, nie? Coś takiego.
Coś, jakaś broszka, coś tam.
No, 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 no. Takie malutkie. Masz tam takie?
Gładka.
O. No taka. Drut. Tak więc chodzimy, chodzimy, ale będziemy kończyć. Co, co za dużo, to niezdrowo. No i tyle. Hello, tak więc kończymy. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia.